Witajcie na moim kanale Patrykboy. W dzisiejszym odcinku jest z nami nasz przyjaciel Rafałek.
Cześć!
Tak, w dzisiejszym odcinku chcielibyśmy sobie otworzyć gazetkę Just Kick It oraz multipack serii FIFA 365 oraz...
Gazetkę Bravo Sport Extra.
Tak, no ale nie mamy tych gazetek, to ja spróbuję takie czary mary. Uwaga! Ty! Rafał, jak ja to zrobiłem?
No, co? No ja też chcę. O, pojawiła się. Super.
Ej, ale ja jeszcze miałem tego multipacka, ale tu jest tylko, widzicie, tutaj tylko jest ten album. Gdzie ten multipack jest? No, no gdzie? No gdzie? Może go jakoś wyczaruję.
Jest.
Jest! No, a jak już mamy wszystko rzeczy, to możemy sobie zacząć otwierać. Zacznijmy może od gazetek, co? Multipacka na razie damy na podłogę, ale najpierw zacznijmy sobie od gazetek. To my z Rafkiem zaczynamy sobie otwierać. Ale ja jestem dziwak, no przecież miałem z dołu mogłem otworzyć. Tutaj. Ach, ten Patryk. 0 sztuki. No to w mojej gazetce znajduje się album z naklejkami. Rafał, ty tam sobie otwieraj. Album z naklejkami FIFA 365, który już mamy, no ale taki możemy komuś dać na przykład.
Który już mamy, nie? Nie będziemy się nim teraz zajmować.
No właśnie, na razie go możemy tam gdzieś. O. Ale w środku mamy także naszą gazetkę Just Kick It, która aż też nas aż tak nie interesuje. Ale mamy za to 3 saszetki z naklejkami, jedną paczkę z FIFA 365 i dwie limitki z FIFA 365, w którym jest Thiago Silva oraz Lionel Messi. I oczywiście te limity dajemy sobie tutaj. I teraz Rafał zaprezentuje wam, co miał w gazetce.
Ja mam tak, gazetkę, limitkę Ronaldo, Match Attax i paczkę z Match Attax.
Zobacz tak. No, to tą gazetkę daj, bo ona nie będzie nam też tak przydatna. No, tam multipacka to otworzymy sobie na koniec, ale to my sobie na razie otworzymy. Może ja tak dam Rafałowi naklejką jedną paczkę. No, to zaczynamy sobie otwierać. Najpierw może zacznijmy od naklejek. Dajesz.
O.
O, mam literkę O.
Dobra, to tak. Mamy nasze naklejki. U mnie pierwszą naklejką jest Juventus.
U mnie pierwszą jest jakiś puchar World Cup.
Ale to pucha fajny jest ten puchar.
Uuu, fajna ta naklejka, pokaż.
World Cup U20.
No, super.
No fajne, dobra, dajemy sobie te naklejki. Tutaj w kubkę jedną. Kolejną jest u mnie Casemiro i Kroos, a u Rafka?
A u mnie Leonardo Bonucci i Giorgio Chiellini.
Dajcie bliżej do siebie.
Tak, takie te, okej.
O, no.
Kolejną u mnie naklejką jest Sergi Roberto oraz Neymar Jr.
U mnie jest James Wilson i Wayne Rooney.
Bliżej do siebie, o. No, no.
Tak. Dalej mam połóweczkę.
Ja mam Annykowa i Criscito.
I u mnie ostatnia naklejka to są Niemcy i Ghana.
A u mnie jest połówka Flamengo.
Tak. No to może jeszcze z Rafałem tak otworzymy sobie te naklejki tak na pół. Ja Rafkowi dam 3.
Dzięki.
To tak. Najpierw zaczniemy od tej gorszej. U mnie jest Den Heyer i Murphy.
U mnie połówka FC Porto.
I teraz u Rafka jest.
Połówka jakiegoś klubu.
I u mnie jest kolejny puchar Kanady.
Tak, ten sam, a nie inny, nie?
Tam. No, tylko tych dziewczyn.
Aha, no ładny też.
I u mnie Zapata i Abate.
I jeszcze Rafał.
Zapataj, jabataj, łopata.
Zapata Abate. No. I teraz najważniejsze, na co czekaliśmy, nasze paczki. Daj to było. Mamy tak, paczkę z FIFA 365 i tak, otwieramy.
Zobaczymy, kto trafi lepsze.
Dobra.
Tak, ja trafiłem Mario Fernandeza.
Ja i Borę. Vicenta Iborę z
Jeszcze z Moskwy, a on z Sewilli.
Sewilli.
Dalej trafiłam Jordi Alba z Barcelony.
Ja Dżuba z Zenitu. Bastian Schweinsteiger i Migon Scheider.
Duet.
Dublet.
A ja Luis Antonio z Flamengo.
Mhm.
Sabi Sirigolu.
Dalej ja trafiam Agustin Orion z Boca Juniors.
Pepe z Realu ja mam.
I ja mam Gary Cahill International Star.
Zasłaniasz ręką.
No to ja mam kodzik Johna Terry'ego.
A ja mam Dynamo Selcuk Inan.
Czyli nic specjalnego nie było w tych paczkach.
No ten duet dobry i Dynamo dobry, no ale Tak się ten, ale czyżbyśmy o czymś zapomnieli? Jeszcze jest nasz multipack, no ludzie.
No.
Ja tutaj szybko to tak przetnę. No tak najszybciej, nie? Brutalny sposób, ale no niestety takie życie.
Najszybszy.
Takie życie.
Sprzątnijcie te naklejki.
To na razie naklejki możemy dać na to, tu, to. Na razie mamy bardzo ten. Rafał dostaje 3 paczki, ja dostaję 3 paczki, tylko chwilowe. Tak, 3 paczki. To tak. Rafał ma 3 paczki, ja mam 3 paczki. A limitkami jest James Rodriguez.
I Arkadiusz Milik.
Mamy czy nie?
Jamesa mamy, a Arka nie mamy.
No i super.
No to zaczynamy na raz, dwa, trzy.
No niech będzie. No to tak, ja może najpierw tak zacznę od tego z Boca Juniors.
Jakieś zawody?
A ja zacznę od
Co?
Jakieś zawody?
Filipa Lam.
No, możemy zrobić takie zawody, że lepsza karta wygrywa.
Możemy zrobić. No. To ja otwieram sobie.
Takie zawodziki, takie, no takie amatorskie już, takie.
No to ja mam tak.
Takie jak sik pająka.
Ja mam paczkę z Filipem Lamem i Andresem Iniestą.
No to zaczynamy. A ja już otworzyłem Trollman. Okej, jest. Ja trafiam Roberto Pereira.
A ja Jadsona.
Dalej trafiam Franco Jara, Somhara.
Sebastiana Rode.
Co on tam jara?
Nie wiem, Jara chyba papierosa. To z Olympiakos.
Chaidu.
A ja Drakena z Corinthians. Dalej trafiam David Alaba.
A ja mam International Rising Star Roberto Pereira.
Uuu.
I teraz Belgia czy Urugwaj.
To ja od razu pokażę, że ja mam International Star.
A. To ja Belgię wezmę.
International Star Angel.
Key player! Steven Defour.
No, ja mam Angel Di Maria. I ja mam jakąś kartę.
I uwaga. Ty mam z tych samych krajów.
Dobra, ale dawaj, pokazuj ty pierwszy, bo ja coś przeczuwam.
Dobra.
No już.
Diego Godin. Defensive card.
Game Changer Luis Suarez!
Pięknie.
No takie trafy to już proszę.
Nie wiem, kto wygra.
To na razie 1-0.
Dla?
Dla.
Patryka.
No, bo Game Changer jest chyba droższy. Dobra, kładziemy tutaj tak. Daj, będzie tego.
Najlepsze karty z paczki dajemy.
No, na końcu je pokażemy.
A następną.
No i teraz tak dalej.
Ja mam tą samą paczkę, co miałem wcześniej.
A ja mam Huntelaara, który mi zawsze przynosi szczęście. Zobaczymy, czy w dzisiejszym odcinku się to powtórzy.
Ja mam Martina Montoya, FC, ja to mówię, ja to zapomniałem.
Intermediolan. Ja mam Darmiana z Manchester United.
Intermedium.
Dalej mam Zoran Tosicic z Czeskiej Moskwy.
Ja mam Nigel de Jong, AC Milan.
Dalej mam Daesung Has Beijing One.
Ja mam Paulo Aguilara.
Dalej Gianluigi Buffon.
Jeszcze tutaj włożę. Ja mam International Star Sergio Aguero.
Tutaj pewnie jakiś znaczek. I Aleksander Rajzancew.
Dobra. One to Watch Igor Smolikow, FC Zenit.
Uuu.
I ja mam znaczek Czeskiej Moskwy.
I pan faworyt Cristiano Tello.
To chyba Rafał wygrywa, bo znaczek to nie jest aż taki rzadki.
Teraz wygrywa Rafał, jest 1-1.
No to finał.
Czyli ostatnia paczka decydująca.
Chociaż tutaj. Mówię.
Dobra.
Ja mam paczkę z Bale'em.
A ja mam paczkę z
Z kim? Z Boca Juniors.
kimś z Boca Juniors.
Uratowałem cię. <laughs> Uwaga, mój pasek. Tam tyle śmieczków mamy normalnie, wy nie widzicie i dobrze.
No to tak, u mnie jest Christian Pavon,
U mnie Moises Munoz z America Club.
Lucas Ocampos,
David Luiz z PSG.
Devi Klassen,
Jan Oblak.
Claudio Marchisio,
Alberto Bueno.
dobra, Isco.
Autograf Piqué!
No to niestety przegrałem.
Elegancko, no to już nie przebije cię chyba Rafał.
Chyba że będę miał Top Mastera, ale
No dalej dajesz.
no niestety, Defensive Rock Marcos Rojo. Przegrałem.
Gol Machine Cristiano Ronaldo!
Pięknie, pokaż go tutaj.
No normalnie pogrom w tej paczce.
Super, pokażcie te karty wszystkie fajne.
Pogrom. Wszystkie fajne karty są to. Ale dawaj to tego twojego defensywa. To go damy. Ale jajca. Jakie jaja. Ale jaja.
No to w tej paczce ci się kurczę udało.
Jakie jaja. No ja nie wierzę.
W końcu wygrał Patryk.
I nasze limitki.
Patryk w końcu wygrał jakiś konkurs ze mną.
<laughs>
Ale ten konkurs już... Ale jak taka karta mogła mi się trafić? Ludzie, ja w to nie wierzę. Ja... No po prostu, no nie, no ale... No wiecie, ja chciałbym teraz trafić tylko jedną kartę.
Jaką?
Verratti. Autograf. Lub. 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 Karta o nazwie Odegaard. Autograf. No, a to już jest nasz koniec. No, koniec. Ja już nie żyję. Rafał, cześć, pożegnaj ich.
To cześć.
Cześć.
Nara.
Nie.
Ożywiłem się!